Cześć, dzisiaj o zamieszaniu wokół kamer w Australian Open. Dyskusję rozpoczęła Iga Świątek bardzo mocnymi stwierdzeniami. Dołączyli do niej potem kolejni tenisiści. Jak to wygląda w Australii i skąd takie zamieszanie? Ponadto o półfinałach turnieju pań Aryna Sabalenka zmierzy się z Jeleną Rybakiną w wielkim finale. Jak to spotkanie może wyglądać? Zapraszam do oglądania najnowszego odcinka programu tenisowego. Chciałem poruszyć jeszcze jeden wątek z ostatniej konferencji prasowej Igi Świątek w Australian Open. Otóż po meczu z Jeleną Rybakiną nasza tenisistka została zapytana o wszechobecne kamery, nie tylko na samych kortach w Melbourne, ale i na korytarzach w wielu miejscach. Dzięki tej decyzji organizatorów kibice mogą śledzić, co robią tenisistki poza kortem, czy tenisiści w przestrzeni dla nich wspólnej, jak wchodzą na kompleks Australian Open i tak dalej. W ten sposób widzieliśmy, jak Coco Gauff po meczu ćwierćfinałowym przegranym z Eliną Svitoliną zniszczyła swoją rakietę. Mogliśmy też zobaczyć, jak Iga Świątek zapomniała swojej akredytacji i nie mogła wejść na teren turnieju, musiała dzwonić po pomoc. Iga powiedziała na konferencji, cytuję: pozostaje zadać pytanie, czy my jesteśmy tenisistami, czy zwierzętami w zoo, które obserwuje się nawet podczas załatwiania. To oczywiście wyolbrzymienie, ale fajnie byłoby mieć taką prywatność i nie być ciągle obserwowanym. Na przykład w innych dyscyplinach sportowych są takie elementy techniczne, które chcesz doskonalić. Dobrze byłoby mieć trochę przestrzeni, żeby móc to robić w miejscu, gdzie nie patrzy na ciebie cały świat. Na Wimbledonie są korty, na które można wejść tylko z akredytacją, nie ma tam kibiców. Są turnieje, na których jest to możliwe i jesteś stale obserwowany. Jesteśmy stworzeni do tego, żeby nas obserwowano podczas gry i w mediach. To nasza praca. Nie jest nią z kolei zostanie memem, gdy zapominasz o zabraniu akredytacji. To na pewno zabawne dla ludzi, bo mają o czym rozmawiać. Z kolei nie sądzę, żeby nam tenisistom to było potrzebne. Wydaje mi się, że tu doszło już do przekroczenia granic, tak jak wskazuje Iga. Rozumiem, że władze Australian Open chcą pokazywać kulisy, co się dzieje poza kortem, by zwiększyć atrakcyjność przekazu do telewizji, ale dochodzimy też do przesady. Tak było wcześniej już chociażby w US Open, gdy jak przegrywała Aryna Sabalenka, wychodziła z kortu na korytarz, to mogliśmy zobaczyć, jak niszczy rakietę, podobnie jak teraz Coco Gauff. Takie reakcje sportowców są absolutnie normalne, ale czy widzowie na całym świecie powinni móc to oglądać? Wątpię. Wydaje mi się, że przynajmniej w tej części korytarza, gdzie tenisista schodzi z kortu i jak przegrał, to jest w dużych emocjach, może płakać, zniszczyć rakietę, to nie powinno tam być kamer, bo sam w ogóle nie jestem fanem tych kamer w przestrzeni na kompleksie turnieju wielkoszlemowego. Uważam, że to jest impreza sportowa, a nie Big Brother czy inny program typu reality show. Mam jednak świadomość, jak dzisiaj wygląda potrzeba budowania zainteresowania fanów sportem. Jednak pytanie o proporcje. Można pokazywać kulisy, jakieś smaczki, ciekawostki, budować zainteresowanie.
Ale czy w ten sposób, śledząc ruchy zawodników także poza kortem? Tutaj nie jestem przekonany. Można powiedzieć, że brakuje jeszcze kamer tylko w szatni czy w toalecie. Nie tędy droga. Igę Świątek poparł m.in. Novak Djoković, cytuję Serba: rozumiem, co się stało z Coco po jej meczu, współczuję jej, wiem, jak to złamać rakietę, zrobiłem to kilka razy. To naprawdę smutne, że nie można się nigdzie ruszyć, schować i wyładować gniewu w sposób, którego nie uchwyci kamera. Ale żyjemy w społeczeństwie, w którym wszystko jest oglądane, obserwowane, to głębsza dyskusja. Naprawdę trudno mi sobie wyobrazić, żeby trend zmienił się w odwrotnym kierunku, żebyśmy wyłączyli te kamery. Będzie tak jak jest, albo nawet więcej kamer. Jestem zaskoczony, że nie ma jeszcze kamer, gdy bierzemy prysznic. To prawdopodobnie kolejny krok. Jestem temu oczywiście przeciwny. Myślę, że powinien istnieć limit i jakaś granica, gdzie znajduje się nasza przestrzeń. W podobny sposób zabrała głos także Jessica Pegula, Amerykanka. Cytuję: nie przepadam za kamerami, czy możecie nam dać chwilę dla siebie? Myślę, że to coś, co zdecydowanie powinniśmy ograniczyć. Nie uważam, żeby to, co zrobiła Coco, było złe. Nie uważam, żeby to, co zrobiła Aryna, było złe. Czujesz się, jakbyś był nieustannie pod lupą. Ludzie oczywiście publikują to natychmiast w internecie albo wyrywają z kontekstu, oceniają ciebie na podstawie jednego fragmentu, który nie powinien być znany publicznie. Powinien być chwilą prywatności. Co ciekawe, to kolejny raz, gdy Iga Świątek w mocny sposób wypowiada się na temat spraw dotyczących wszystkich tenisistów. Jesienią tak było w przypadku kalendarza turniejów, a następnie Iga jest popierana przez innych. Dołączają do niej inni zawodnicy, bo nie tylko Djoković i Pegula wypowiadali się w ten sposób. W przypadku intensywności terminarza poparli ją publicznie z kolei m.in. Gauff, Sabalenka, Alcaraz. Nasza tenisistka spotkała się ze wsparciem swojego poglądu, ale także krytyką, m.in. ze strony części dziennikarzy sportowych, którzy napisali m.in. wciąż czekam na pierwszego sportowca, który narzekając na media zadeklaruje, że za dodatkową prywatność zrezygnuje z zarobków wynikających z komponentu medialnego. Inny dodał, nie ma obowiązku startowania w Australian Open. Sugestia jest taka, że reklamodawcy będą płacić, gdy będzie większe zainteresowanie, a takie kamery właśnie pozwalają na to, żeby wzbudzać ciekawość kibiców, zainteresowanie. Wygląda jednak na to, że problem z kamerami ma nie tylko Iga, ale także inni tenisiści, z czym trudno się nie zgodzić. To znaczy chodzi, tak jak mówię, naprawdę o proporcje. Czy wszystko trzeba pokazywać? Rozumiem kort, mecz, wywiady, konferencje, ale czy w sytuacji, gdy zawodnik wychodzi na korytarz już po przegranym meczu, to czy też to musi być widoczne dla całego świata? Wydaje mi się, że można znaleźć jakiś balans między utrzymaniem nagród w tenisie, żeby nadal były wysokie, a jednak zachowaniem prywatności w kierunku tenisistów, nie tak by sprzedawać wszystko, co oni robią. To nie idzie w dobrym kierunku, a jednocześnie nie na każdym turnieju są takie kamery na korytarzach. Dobrze, że tenisiści zabierają głos w tej sprawie, nie milczą. Okazuje się, że władze tenisa już zaczęły reagować. Najszybciej federacja WTA, za co wielkie brawa. Jak czytamy w oświadczeniu organizacji, WTA stoi po stronie naszych zawodniczek i bardzo poważnie traktuje ich obawy dotyczące prywatności i kamer w Australian Open. Niedawne obawy w tym zakresie są całkowicie uzasadnione, to bardzo ludzka i słuszna prośba. Sportowcy potrzebują przestrzeni, w której mogą się regenerować i nie czuć nieustannie pod stałą obserwacją. Zapewnienie takiej przestrzeni jest częścią naszej odpowiedzialności jako organizacji. Wsłuchujemy się w głos zawodniczek i podejmujemy działania w odpowiedzi na tego typu obawy. Australijska Federacja Tenisowa, która odpowiada za imprezę wielkoszlemową w Melbourne, tłumaczy, że ustawienie kamer wynika z chęci zapewnienia głębszej więzi kibiców z tenisistami. Aha. Ale zapowiada też współpracę, by znaleźć tutaj kompromis. Dyrektor turnieju dodał, chcemy wsłuchać się w zawodników, naprawdę zrozumieć ich potrzeby i oczekiwania. To cienka granica, po której musimy się poruszać, będziemy jednak pracować i upewniać się, że zawodnicy czują się komfortowo. Jednocześnie chcemy ich zbliżać do kibiców, bo wierzymy, że w ten sposób możemy podnieść wartość. Otwarta pozostaje także inna dyskusja związana z finansami. Otóż od lat tenisiści zwracają uwagę, że większość pieniędzy zarobionych przez daną imprezę Wielkiego Szlema nie idzie do nich, a do organizatorów czy innych podmiotów. Zawodnicy walczą wciąż o zwiększenie tego udziału, który im przypada. Przy okazji, jeśli podoba Wam się kanał Program Tenisowy i chcielibyście wesprzeć mnie w jego rozwoju, to założyłem konto na portalu Suppi, który pozwala na jednorazowe drobne wpłaty. Link znajdziecie w opisie tego odcinka. W finale tegorocznego Australian Open pań w singlu zagrają Aryna Sabalenka i Jelena Rybakina. Tym samym mamy powtórkę z ostatniej wielkiej imprezy z poprzedniego sezonu, czyli turnieju mistrzyń w Rijadzie. Wtedy też mierzyły się Sabalenka i Rybakina. Górą była reprezentantka Kazachstanu 6-3, 7-6, w tiebreaku 7-0. W półfinałach w Melbourne Sabalenka pokonała Elinę Svitolinę 6-2, 6-3. Kapitalny występ Białorusinki. Absolutny popis. Ukrainka naprawdę nie grała źle, jest w świetnej formie, miała za sobą serię zwycięstw, a tu była bezradna. Sabalenka w najlepszym wydaniu, ile ryzykownych zagrań, a jaka skuteczność, jaka siła uderzeń, imponujący występ. Dzięki temu już czwarty raz z rzędu awansowała do finału Australian Open. To jest jej turniej.
Kolejna wspaniała statystyka liderki rankingu to fakt, że w ostatnich 6 imprezach wielkoszlemowych 5 razy docierała do finału. Co za wynik! Wygrała US Open 2024, była w finale w Melbourne rok temu i w Paryżu, w półfinale Wimbledonu i zwyciężyła w ostatnim US Open. Teraz co najmniej finał w Melbourne. Sabalenka osiąga niesamowitą regularność w tych najważniejszych startach. Jest najlepsza w tym momencie na świecie, nawet jak przegra w finale sobotnim w Australian Open z Rybakiną. A reprezentantka Kazachstanu poradziła sobie w meczu półfinałowym z Jessicą Pegulą. Amerykanka walczyła, w drugim secie obroniła piłkę meczową, doprowadziła do tiebreaka, miała w nim dwie piłki setowe, ale nie dała rady. To Rybakina okazała się dokładniejsza, pomagał jej serwis. Rybakina w ostatnich 13 spotkaniach zaliczyła 12 zwycięstw. Przegrała tylko w ćwierćfinale na początku stycznia w Brisbane z Karoliną Muchową. Zwyciężyła w WTA Finals i teraz jest w finale Australian Open. Która z nich sięgnie po tytuł w sobotę w Australii? Szalenie trudno przewidzieć. 3 lata temu Białorusinka właśnie w finale w Melbourne pokonała Rybakinę w 3 setach. Ostatnio jednak to reprezentantka Kazachstanu była od niej lepsza w Rijadzie. Do tego pamiętajmy, że Aryna nie ma specjalnie dobrego bilansu w meczach finałowych. 19 przegranych takich spotkań, 22 zwycięstwa, ale Rybakina ma jeszcze gorszy bilans, 11-11. Każdy wynik moim zdaniem jest możliwy, najmniej jednoznaczna wygrana w dwóch gładkich setach na korzyść jednej z zawodniczek. Zapowiada się pasjonujący pojedynek w tym momencie dwóch najlepszych tenisistek świata, bo Sabalenka jest liderką od ponad roku, a Rybakina faktycznie jest najmocniejsza tuż po niej, co potwierdzają ostatnie wyniki. I jeszcze o planach polskich tenisistów na najbliższe tygodnie. Daniel Michalski, Max Kaśnikowski, Karol Drzewiecki, Jan Zieliński i Karol Filar będą reprezentować Polskę w meczu Pucharu Davisa z Egiptem, który odbędzie się niebawem w dniach 7-8 lutego w Kairze. Tym samym Hubert Hurkacz i Kamil Majchrzak nie zagrają. To są obecnie dwaj najwyżej sklasyfikowani nasi zawodnicy w rankingu ATP. Hurkacz jest 52 w rankingu live, Majchrzak 55. Hurkacz zagra od 2 lutego we Francji w Montpellier w turnieju rangi ATP 250, a potem w 500 w Rotterdamie w Holandii. Majchrzak na razie jest zgłoszony tylko do Rotterdamu, miał kłopoty zdrowotne w Australian Open i zapewne potrzebuje więcej czasu. W przypadku Kamila to zrozumiałe, że nie zagra w drużynie narodowej, w przypadku Huberta też, chociaż kolejny raz trzeba przyznać, że Hubert Hurkacz pomija występy w reprezentacji i szkoda, musi wrócić do stabilnych wyników w United Cup. W jego wykonaniu było naprawdę świetnie, kapitalne spotkania ze Zwieriewem, Fritzem, ale impreza wielkoszlemowa w Melbourne skończyła się dla niego rozczarowaniem. Linda Klimowiczowa oraz Katarzyna Kawa mają zagrać w eliminacjach w Ostrawie. To zawody rangi WTA 250, które wracają do kalendarza. Magdalena Fręch ostatecznie wycofała się z turnieju w Czechach, zagra dopiero w Dosze, a Magda Linette zrezygnowała z Abu Zabi i też ma Następny swój występ mieć dopiero w Katarze. Maja Chwalińska przystąpi zaraz do eliminacji turnieju 250 WTA w Rumunii. Szkoda, że Fręch nie pojawi się w Ostrawie, ale w sumie nic dziwnego. To 250 w Europie, a ona ma zaraz występować na Bliskim Wschodzie. Oby Kawa i Klimowiczowa przeszły kwalifikacje w Czechach i zdobyły cenne punkty do rankingu, zaszły daleko, można pojechać. Ostrawa leży blisko granicy z Polską i dopingować nasze zawodniczki. I na koniec o Emmie Raducanu. Brytyjka jest dzisiaj 29 na świecie, odpadła w drugiej rundzie w Melbourne w Wielkim Szlemie z Anastazją Potapową, nową reprezentantką Austrii, i po tym turnieju rozstała się z kolejnym trenerem Francisco Rociem, Hiszpanem. Brytyjska numer 1 miała w swojej karierze już 9 różnych szkoleniowców, a ma zaledwie 23 lata. Trochę szaleństwo. Od wygranej w US Open 2021 Raducanu nie może znaleźć stałego szkoleniowca. Poprzedni sezon miała w dużej mierze udany, m.in. ćwierćfinał w Miami, stabilne wyniki, druga, trzecia runda w Wielkim Szlemie, czwarta runda w Rzymie, dobre mecze z Sabalenką, chociażby w Cincinnati i w Wimbledonie, chociaż przegrane wtedy. Po ostatnim US Open obniżyła jednak loty, od tego czasu 5 wygranych spotkań, 7 przegranych i pewnie to zadecydowało ostatecznie o rozstaniu się z trenerem. Nie wiem jednak, czy to najlepszy ruch, bo brakuje jej przede wszystkim stabilizacji, a jak ją uzyskać, ciągle zmieniając opiekunów. I na koniec piszcie koniecznie w komentarzach, czy uważacie, że kamery w Australian Open to przesada, czy wcale może nie. I kto waszym zdaniem wygra finał kobiecej imprezy w Melbourne, Sabalenka czy Rybakina? Trzymajcie się mocno, pozdrawiam.